I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and
Szczególnie narażone na płaskodupie są kobiety z branży beauty. Jak to leczyć? Pupa nie służy do siedzenia. W tej pozycji Twój mięsień pośladkowy jest rozciągnięty, rozflaczony. Dodatkowo Twoje mięśnie dna miednicy, Twoja kość krzyżowa, Twoje biodra, to wszystko staje się ściśnięte. Bardzo ważna rzecz też występuje tu z przodu, to znaczy zobacz, kiedy siedzisz, przód biodra jest cały czas skrócony. Kiedy stoisz, jest rozciągnięty, kiedy siedzisz, jest skrócony. I ten skrócony przód biodra dodatkowo będzie blokował pracę Twoich pośladków. Dlatego pierwszym krokiem dla osób, które mają problem ze zbudowaniem pośladków, nie będzie jeszcze większe dociążanie tej strefy kolejnym ćwiczeniem, tylko rozluźnienie bioder ze wszystkich stron. Z kolei jest jedna partia, którą musisz wzmocnić i nie uwierzysz, co to jest. Powiem Ci w następnej rolce.